No, na pewno łatwiej będzie pofrunąć na, na czyichś skrzydłach, podłączyć się, porozmawiać z ludźmi, zdobyć trochę kontaktów, oswoić się z tym światem, zobaczyć też, jak to wygląda, jak, jak to robią osoby, które robią to już od dłuższego czasu. No myślę, że to będzie nieoceniona wiedza. Rzucić okiem i nawet ukraść w cudzysłowie trochę technik, trochę podejścia, trochę takiego obycia treningowego od kogoś, kto już to robi od dłuższego czasu, niż samemu otwierać drzwi, które już są otwarte na oścież i wystarczy przez nie przejść i podejrzeć. Także myślę, że dużą oszczędnością czasu i energii życiowej będzie podłączenie się pod jakiś, pod jakiś większy system, większą siłownię bądź większą firmę, która zajmuje się szkoleniami i współpraca.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku wideopodcastu Szczerze o Trenerze. Ze mną dzisiaj na naszych zielonych kanapach jest Bartek Lubecki, który oprócz tego, że jest trenerem personalnym, również jest menadżerem studia. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak łączy tą pracę, jak się spełnia zawodowo i co tak naprawdę takiego się stało, że jest w tym miejscu, w którym jest. Cześć Bartku.
Cześć wszystkim, cześć Mariusz.
Cześć. E, powiedz mi tak, zacznijmy od takiego pytania podstawowego, bo tak naprawdę zawsze mnie interesuje to, jak ktoś jest tym trenerem, jak został, jak, jak ty zostałeś tym trenerem personalnym?
W dwa tysiące trzynastym otworzyłem swoją działalność, była to siłownia wraz z dwoma wspólnikami na Śródmieściu, taka klasyczna mordownia, tak jak to w tamtych czasach było modne. Wtedy już zacząłem prowadzić jakieś tam treningi personalne, instruować osoby, które przychodziły do nas na siłownię. W przeciągu kilku lat zaczęły się robić modne coraz większe obiekty, takie molochy siłowniowe, komercyjne. Wtedy pomału zacząłem przechodzić coraz bardziej w treningi personalne, zakładając, że nie będę mógł finansowo konkurować z takimi dużymi działalnościami. Bodajże w dwa tysiące siedemnastym sprzedałem swoje udziały i wtedy już skupiłem się w stu procentach na treningach personalnych. Także tak wyglądała moja, tak wyglądała moja przygoda i początek przygody z, z siłką, z treningami personalnymi. Takie było w zasadzie moje intro do, do tematu.
Czyli w zasadzie przeszedłeś z menadżera do trenera, a nie z trenera do menadżera, nie?
Tak, <laughs> tak, tak, no to już można tak powiedzieć.
Okej, to trochę inaczej niż, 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 niż większość. E, natomiast tak, zajmujesz się trenowaniem i to już wiemy, to powiedziałeś. E, jesteś menadżerem, ale czy spełniasz się też w jakiś inny zawodowo sposób? Bo bardzo dużo ludzi łączy pracę tre- z trenera jako taką dorywczą pracę, którą wykonuje poza godzinami jakiejś tam swojej pracy na etacie. Jak to wygląda u Ciebie?
Oj nie, zdecydowanie nie. Nie wystarcza mi doby na bycie trenerem i menedżerem. Ledwo mi wystarcza na same treningi personalne i jeszcze do tego zajmuję się właśnie menedżerowaniem studia. Doby zdecydowanie jest za mało, także Te, te, te dwa zadania zapełniają mój grafik zawodowy w stu dziesięciu, nawet dwudziestu procentach.
Czyli jesteś jedną z tych osób, które znalazły taką możliwość, w której nie muszą tego robić dorywczo, nie? Czyli mogą się w stu procentach poświęcić, tak.
Tak, zdecydowanie. I bardzo sobie to cenię.
A powiedz mi w takim razie, a bardziej się czujesz menadżerem czy trenerem?
<laughs> To jest ciekawe pytanie. Zakładając, że Mateusz Stypówkowski być może przesłucha, to oczywiście czuję się jak najbardziej menadżerem. To jest teraz moje główne zadanie. Nie jest to lekkie dla mnie mentalnie, gdyż jestem z natury introwertykiem. Bycie menadżerem wymaga takich cech mocno ekstrawertycznych i wręcz władczych względem jakichś tam trener, trenerów czy, czy pracowników, co nie jest dla mnie naturalne, nie jestem naturalem w takim środowisku, więc muszę pracować nad tym, nad sobą i, i, i działać aktywnie. No, bycie trenerem jest dla mnie proste, naturalne, nie, to nie jest dla mnie żaden wysiłek. Prowadzenie treningów jest jakąś tam formą relaksu. No wiadomo, że jak się robi to już ósmą godzinę tego dnia, to może nie jest aż takie przyjemne, ale ten kontakt z ludźmi, te emocje, które, które generuje trening personalny i pomaganie ludziom, bo, bo też na tym polega ten, ta praca i ten, ten fach, no daje mi dużo satysfakcji, dużo frajdy i dużo przyjemności. Bycie menadżerem jest bardziej pracą w, w takim rozumieniu tego słowa.
A co w takim razie jakby widzisz jako taką najmocniejszą twoją stronę jako, jako trenera? No bo jako menadżera, no to gdzieś tam poprzez twoje jakby, jakby sposób bycia, no to wiadomo, że gdzieś tam jest ci trudniej, no ale mówisz, że jako trener się spełniasz jakby tutaj w stu procentach, bo jest to forma relaksu i to według mnie jest to, co chyba najbardziej lubisz robić, takie mam odczucie ja.
Mhm.
Ale co według Ciebie jest twoją najsilniejszą stroną jako trenera?
Mhm. Staram się mieć szeroki wachlarz technik treningowych, metodyki treningowej, systemów treningowych, także interesuję się różnymi, powiedzmy, dyscyplinami. Interesuję się kalisteniką, sztukami walki i w stójce, i w parterze. Ostatnio bardzo fascynuje mnie handstand, stanie na rękach i różne formy balansowania. Jestem instruktorem Animal Flow, to jest system treningowy oparty na pracy z obciążeniem własnego ciała, który łączy elementy capoeiry, gimnastyki, jogi. Jest to taki, taki fajny system, który, który pozwala właśnie na łączenie elementów dynamicznych z takimi rozciągającymi, statycznymi pozycjami. Dodatkowo też liznąłem trochę dwuboju, trójboju, klasycznie oczywiście trening funkcjonalny siłowy, także szerokie spektrum różnych technik, które wykorzystuję często też na jednym treningu, wszystkie jednocześnie, więc myślę, że to jest dość fajnym, fajną wartością dla klienta. Myślę, że niewielu trenerów korzysta z takich szerokich zakresów technik i, i metodyk i raczej są wyspecjalizowani w jednym nurcie. Wydaje mi się, że też jestem dość empatyczny, łatwo odczytuję emocje osób i łatwo mi się dostroić do kogoś.
Przez to te, no, łatwiej mi jest kontaktować się z ludźmi, łatwiej mi jest przekazać to, co chciałbym od nich uzyskać. A jednocześnie też uważam, że dość fajnie i precyzyjnie wymyślam metafory, tak żeby ktoś zrozumiał, na czym ma polegać jakiś wzorzec ruchowy, nad którym pracujemy, ćwiczenie, jakiś tam konkretny ruch. Także u- uważam, że też jest to dość istotną umiejętnością dla trenera, żeby wczuć się w kogoś i wymyślić jakąś tam metaforę czynności, którą robi na co dzień albo którą czasami wykonuje, która będzie analogiczna do tego, co chcemy, chcemy uzyskać. Przez to łatwiej mu jest chwycić, z czym pracujemy, a o co nam nie chodzi w tym, w tym ruchu.
Czyli mówisz, uniwersalność jest taką twoją najmocniejszą stroną.
Tak, tak, tak. No, ujmując to w jednym słowie, to tak.
Okej. Okej. E, a w takim razie jeszcze powiedz mi, bo to mnie też ciekawi zazwyczaj, jak roz-, gdzieś tam rozmawiam, jak coś z twoją taką pasją życiową, no bo wiadomo, że sport ci zabiera dużo czasu, bo też widzę, że nawet po pracy gdzieś tam robisz swoje własne treningi, ale czy oprócz tego masz jakąś pasję, czy tylko jakby sport jest tym takim głównym?
No. Myślę, że wynajdowanie właśnie pasji jest moją pasją. Czyli lubię, lubię żyć taką zajawką, że coś mnie wkręca na maksa i po pracy właśnie researchuję.
Mhm, tam widziałem, że morsowałeś kiedyś, czy tam cały czas, to na, na boso widzę dzisiaj zawitałeś też do nas, także...
Tak, tak. Dużo różnych. To też możemy przejść do tego tematu później. Dużo różnych rzeczy, dużo różnych tematów mnie fascynuje albo fascynowało w jakimś tam okresie. Jakby znalezienie tej fali takiej fascynacji i płynięcie na tym, to jest to chyba, co, co najbardziej lubię. Na przykład ostatnio bardzo mnie interesuje giełda i kryptowaluty i to się, w to się mocno wkręciłem.
Mhm.
Jakby zrozumienie ekonomii, gospodarki i dużo czasu na to poświęcałem. Ale to były najprzeróżniejsze rzeczy. Po prostu lubię to uczucie, kiedy w coś się wkręcam i mam ochotę wrócić do domu i to researchować w internecie, czytać książki, oglądać filmy, tak żeby coś zrozumieć.
Czyli nie tylko sport, ale też inne aktywności, tak.
Tak, tak, ale sport jest jak najbardziej istotną rzeczą.
No dobra, to zacznijmy, zacznijmy od tych stóp jeszcze, zatrzymaj się na chwilę, no bo gdzieś tam, no jakby znam Cię już tam z, z rok prawie, e, spotykaliśmy się przy różnych e, sytuacjach i w pracy, i poza. E, no i właśnie gdzieś tam przewijały mi się zdjęcia z jakim morso-, z morsowania, tam widziałem, że, że również gdzieś wrzucałeś, no ale też widzę Cię bardzo często w pracy na boso, e, na zimnym, na ciepłym, na podgrzewanym, na miękkim, na twardym.
Mhm.
Czy to jest właśnie jakaś zajawka, czy to ma jakieś podłoże troszeczkę głębsze? Jak Ty to?
Tak, i jedno i drugie.
Okej.
Jestem zwolennikiem ruchu Wolność dla stóp. Oczywiście żartuję. Uważam, że chodzenie w butach i ubieranie butów przez większość dnia pozbawia stopy bodźców, które, które powinny mieć dostarczone. Jest to jakaś tam forma ekspozycji na, na temperatury, czy jak jest zimno, to stopy przyzwyczajają się do, do chłodniejszej temperatury. Jak jest ciepło, to do, do, do wyższych temperatur, tak jak na przykład chodzenie po gorącym piasku albo po śniegu zimą, czy, czy wchodzenie do lodowatej wody. Jest to w pewien sposób uzależniające uczucie, to obcowanie z, z ziemią i ten pełen kontakt z, z podłożem.
Dużo osób też ubiera to w, jakąś, w jakiś tam duchowy aspekt w energii, która jest przenoszona przez, przez ciało i właśnie ona jest wyciągana z ziemi, tak żeby, żeby używać tej ziemskiej energii, a nie zamykać ją w sobie czy oddawać. Dodatkowo jest to zdrowe dla stóp, stopy, stopy wtedy więcej pracują, mięśnie w stopach są bardziej aktywne, chodząc używamy więcej, więcej tych funkcji chwytnych, chwytnych stopy. Dodatkowo palce nie zbiegają się razem ku sobie, buty nie są robione często pod anatomię stopy, tylko raczej pod wygląd tych butów, pod modę, która niekoniecznie idzie w parze z, z funkcjonalnością stopy i ze zdrowiem stopy, także często palce, szczególnie przy takich butach typu półbuty, są bardzo mocno ściśnięte w szpiczastym czubku, no co powoduje szereg dysfunkcji stopy, haluksy, ból stopy, ból podstawy dużego palca. Zresztą tak się to u mnie też zaczęło. Zacząłem odczuwać ból podstawy dużego palca podczas boksowania, no i też researchowałem temat, sprawdzałem, czemu tak się dzieje. To okazało się, że zaczynają się robić haluksy właśnie przez buty bokserskie, mają taki dość szpiczasty czubek i szczególnie w nich to czułem. Zacząłem ćwiczyć bez, okazało się, że to jest doskonałe lekarstwo na to i pomału zacząłem chodzić coraz więcej na boso, czując coraz większą niechęć do chodzenia w butach. Także na tyle, na ile mogę, to z tego rezygnuję, że akurat moja praca sprzyja chodzeniu na boso przez, przez cały dzień jako trener, także korzystam.
No, super, bardzo ciekawe. Myślę, że wiele osób teraz przegląda, co to znaczy halux i, i gdzieś tam się zastanawiałem, jak sobie z tym poradzić, bo na pewno nie jeden taki problem również u siebie ma, bądź u swoich klientów. Także widzicie, trzeba chodzić na boso i to też Wam może w jakiś tam sposób oczywiście e, pół żartem, pół serio, ale pomóc, tak?
Mhm.
E, powiedz mi tak, e, a co Cię motywuje? Bo e, czasami zdarza się taki moment, że nie chce Ci się czegoś robić, masz już dość, chcesz coś zmienić i pewnie Ty też tak masz, nie?
Mhm, jasne.
Wstajesz rano i się zastanawiasz, czy jest coś, co Cię motywuje, co tak sportowo potrafi Cię podnieść troszeczkę na duchu i spowodować, że będziesz dalej pracował na wysokich obrotach.
Lubię sport, lubię aktywność fizyczną, więc nawet nie do końca muszę się do niej motywować. Raczej większy dyskomfort czuję, kiedy nie robię czegoś, albo ten jakiś tam dzień jest pozbawiony zupełnie żadnej aktywności, nawet tam kilku podejść do handstandu czy, czy jakichś tam podciągnięć. Także raczej to jest dla mnie motywacją, po prostu to lubię, mam tam jakieś po, po, poustawiane w głowie cele, co bym chciał zrobić w najbliższym czasie, no i myślę, że, że odpuszczam na przykład trening, a nawet taką mikrojednostkę, powiedzmy piętnastominutową treningową, oddala mnie od, od tego celu i tego, co tam bym chciał osiągnąć.
Także chyba to najbardziej. Po, po prostu lubię sport, lubię aktywności. Nie jest to dla mnie, oczywiście jest oczywiście męczące, ale nie jest to dla mnie jakby wysiłek, którego, któremu nie chcę sprostać, raczej coś, co powoduje, że głowa się relaksuje w momencie, kiedy mięśnie pracują, a, a te dodatkowe rzeczy, które, które już widzę w głowie, że, że robię, typu jakieś tam rzeczy z kalisteniki, które, które chcę w najbliższym czasie ogarnąć, no to, to mnie motywuje i to mnie nakręca do dalszego działania i, i do poświęcania jak najwięcej czasu na treningi.
To mamy już tak, mamy motywację, mamy jakieś tam no, twoje prywatne cele, które powiedziałeś, że też masz. Jak chcesz, możesz zdradzić, to chętnie posłuchamy, jak nie, to nie będę cię dalej ciągnął za język, bo to jest jakby twoja sprawa. Natomiast powiedz mi tak, co jest twoim takim największym zawodowym sukcesem, którym chciałbyś się pochwalić i gdzieś tam może pokazać naszym widzom, jak to u ciebie wyglądało?
Mhm. Ciężko będzie wybrać jeden taki zawodowy sukces, którym szczególnie mogę się pochwalić. Nie pracuję z zawodowcami, jestem trenerem dla, dla powiedzmy amatorów, czyli takim ekskluzywnym panem od W F u. Prowadzę osoby, które chcą na co dzień zażyć jakąś tam dawkę ruchu dla zdrowia, chcą się lepiej czuć we własnym ciele, a niekoniecznie myślą o zawodach. Mam kilku klientów, którzy są zawodnikami, natomiast nie jest to mój główny target treningowy. Także raczej jest to suma takich małych sukcesów, jak jakaś tam zrobiona forma na wakacje, albo jakaś konkretna metamorfoza, która spowodowała, że ta osoba zaczęła inaczej myśleć o sobie, otworzyła się, zmieniła swój mindset. Lub też po powrocie z nart jeden z klientów powiedział mi, że miał dość poważną wywrotkę i gdyby nie robota, którą włożyliśmy w przygotowanie się do tego sezonu narciarskiego, możliwe, że pozrywałby sobie więzadła krzyżowe, to, to powiedział mojego lekarz. Także raczej suma, suma wielu małych sukcesów, które tam budują jakąś moją radość z, z pracy i satysfakcję.
No dobra, sukces, ale też oprócz sukcesów są i pewnie jakieś porażki. Czy jesteś w stanie teraz sobie przypomnieć coś, co sprawiło, że możesz to uznać za porażkę?
Myślę, że mógłbym troszeczkę wcześniej zacząć iść tak na maksa w treningi personalne. Czyli ten okres, kiedy otwierałem siłownię, mógłbym mocniej przeznaczyć też na, na edukację w, w kierunku trenerskim oraz na zagęszczenie bardziej działań trenerskich związanych z treningami personalnymi i, i edukacją około tego tematu.
A tak poza tym nie wiem, czy jestem w stanie jakąś jedną konkretną porażkę wymyślić. Ra- raczej to mi siedzi w głowie jako takie coś, coś co mogłem rozegrać lepiej w ten sposób.
Mhm. A co uważasz tak naprawdę za najtrudniejsze w branży trenera? Bo ten rynek jest dosyć specyficzny, on też no, na przestrzeni wielu lat zmienia się, a na przestrzeni dwóch lat zmienił się chyba od kilka razy, bo najpierw mieliśmy treningi personalne w klubach i to było bardzo popularne i to się rozwijało bardzo fajnie, wszyscy sobie jakby z tego, wszyscy się z tego cieszyli, nie?
Mhm.
Bo ja miałem swoich klientów, każdy miał swoich klientów, nagle przychodzi pandemia, trzeba wymyśleć jakiś sposób, wymyślić się tak naprawdę na nowo, przejść na online, to się znowu zmieniło, teraz już ta pandemia niby jest, ale jej nie ma i znowu wracamy do poprzedniego. I co w tym momencie według Ciebie jest najtrudniejsze w tej branży?
Hmm. Akurat paradoksalnie pandemia zrobiła mi bardzo dobrze w, jako trenerowi i w ogóle człowiekowi, także ten okres poczytuję pozytywnie. Natomiast co jest najcięższe w, w pracy trenera? No myślę, że tak jak w życiu, znalezienie swojej drogi i znalezienie tego, jakim chce się być trenerem, jakich chce się mieć klientów, określenie siebie na rynku i w branży i potem konsekwentna egzekucja tego. Myślę, że z, z, z treningami, z trenerem oraz z charakterystyką sportu, w którą się uprawia, jest trochę tak jak z marką, czyli identyfikujemy się trochę z jakimś tam rodzajem sportu, czy to jest trójbój, czy to jest dwubój, czy to jest kalistenika, czy sztuki walki. Wiąże to ze sobą jakieś tam, nie wiem, nacechowanie, jakiś, jakąś atmosferę, jakiś klimat, w, w którym się człowiek porusza. Eee, więc też warto w jakiś sposób się tam na, na tym rynku osadzić, tak żeby być jakimś tam rodzajem trenera. Najlepiej nie iść w, w to, co idą wszyscy, znaleźć sobie swoją drogę, e, którą się czuje.
A czy jakby, jak uważasz, trener, od czego, znaczy taka osoba, zakładam, że nie wiem, chce zacząć swoją pracę jako trener, bo jest dużo młodych ludzi, którzy patrzą, że to jest dla nich ciekawe, sami trenują, e, pogłębiają swoją wiedzę, to myślisz, że od czego taka osoba powinna tak naprawdę zacząć swoją przygodę? Nie wiem, wrzucić coś na Facebooka, zrobić sobie jakiś, e, jakąś, jakiś fanpage, coś tam zacząć dodawać, czy może od czegoś innego, bo też każdy ma inną ścieżkę i ty miałeś inną, ja trochę inną, to gdzieś tam, jak ty uważasz, jak to powinno wyglądać?
Mhm. No myślę, że w dzisiejszych czasach social media są absolutnie podstawą i musem dla każdego trenera. Taki trening funkcjonalny, siłowy pewnie będzie dobrą bazą do, do wyjścia i szukania tam swojej ścieżki trenerskiej. To będzie jednak w, w obrębie zainteresowań większości ludzi i większości ludziom też to pomoże jako taki element anti-agingowy, prozdrowotny.
Pozostałe rozbudowywanie warsztatu myślę, że, że wyjdzie samo. Robiąc to, pracując z klientami, trener taki będzie napotykał coraz to różne przeszkody, które będzie musiał sprostać. Znajdując rozwiązania, też pozna siebie, dowie się też czegoś więcej o sobie, swoich zainteresowaniach, z czym lubi pracować, z czym nie lubi pracować, jakie są jego mocne strony, w czym się średnio czuje, no i to będzie go kształtowało i kierowało. Także pewnie ten trening funkcjonalny siłowy będzie takim spoiwem dla większości pozostałych nurtów, technik, systemów treningowych i tak dalej.
A co byś powiedział takim osobom, które dopiero zaczynają? Nie wiem, czy mają iść konsekwentnie naprzód, czy mają sobie odpuścić, czy to jest trudne, łatwe? No zakładam, że masz takiego, taką osobę przed sobą. No nasi kursanci też nie ukrywam, że są takimi osobami, z którymi bardzo często rozmawiamy.
Mhm.
No i nawet teraz jak prowadzimy jakieś kursy, no to te osoby są zazwyczaj jeszcze jakby niezdecydowane na to, czy będą chcieli to robić, czy nie. I gdzieś tam nas, nas pytają bardzo często, nie? Czy, mm, czy polecamy taką pracę, czy nam się to podoba, jak długo to robimy.
Mhm.
To co byś takim osobom powiedział? Bądź co już mówisz takim osobom na naszych zajęciach?
Mhm. Praca jest bardzo specyficzna, chociażby same godziny pracy są tak naprawdę niezależne od ciebie, tylko bardziej od klientów, których masz. Jest to praca w segmencie rozrywki jednak, więc będzie raczej się odbywała po godzinach pracy naszych klientów, czyli często to będą skrajne godziny wieczorne plus wczesny ranek. Można sobie to w jakiś sposób spróbować usystematyzować, jednak nie jest to takie proste, jednak zawsze jesteśmy zależni od, od innych osób. Dodatkowo pozyskiwanie klientów, jeżeli ktoś nie, nie dysponuje od razu albo w jakiś sposób łatwo nie pozyska większej ilości klientów, to trzeba troszeczkę o nich powalczyć, co też może być trudne, może czasami niekomfortowe. Jak odrobina dumpingu na rynku, darmowych treningów, żeby zdobyć jakąś tam grupę odbiorców, żeby później dalej na zasadzie referali pozyskiwać kolejne kontakty. Jeżeli ktoś chce to robić, to, to na pewno nie odpuści sobie, a jeżeli sobie odpuścił przez tak błahe tematy, problemy na początku, to na pewno nie był stworzony do, do bycia trenerem. Także pewnie wyjdzie samo i życie pokaże, czy ta osoba się nadaje, czy nie, i czy będzie dobra, czy nie, a później rynek zweryfikuje.
A poleciłbyś taką, takiej osobie na początek, żeby zaczęła najpierw samemu tworzyć swoją grupę, czy na przykład żeby się podłączył do jakiejś sieci siłowni, fitness klubów, czy studia treningu personalnego? Co według Ciebie jest takim, przynajmniej na początek, lepszym rozwiązaniem?
No, na pewno łatwiej będzie pofrunąć na, na czyichś skrzydłach, podłączyć się Porozmawiać z ludźmi, zdobyć trochę kontaktów, oswoić się z tym światem, zobaczyć też, jak to wygląda, jak, jak to robią osoby, które robią to już od dłuższego czasu. No myślę, że to będzie nieoceniona wiedza. Rzucić okiem i nawet ukraść w cudzysłowie trochę technik, trochę podejścia, trochę takiego obycia treningowego od kogoś, kto już to robi od dłuższego czasu, niż samemu otwierać drzwi, które już są otwarte na oścież i wystarczy przez nie przejść i podejrzeć. Także myślę, że dużą oszczędnością czasu i energii życiowej będzie podłączenie się pod jakiś, pod jakiś większy system, większą siłownię bądź większą firmę, która zajmuje się szkoleniami i współpraca oraz duża doza edukacji.
No, tym akcentem chciałbym zakończyć dzisiejszy odcinek z cyklu Szczerze o trenerze. Moim gościem był Bartek Lubecki, ja się nazywam Mariusz Ługiewicz. Widzimy się w kolejnym wideopodcaście. Do zobaczenia, cześć.
Dzięki, cześć.